Siesta. Pojedli, popili, teraz by się pobawili albo pospali. Tu przy miskach pilnuje jeden myśliciel. Myśliciel przy miskach pilnuje, żeby mu nikt nie zjadł wszystkiego, tak? Sobie pilnuje na potem. O, ja tutaj go próbowałam rozruszać. Hej kolego, hej kolego. Co tak leżysz sam? Reszta walczy. Walczy ze sobą. O co? Nie wiadomo o co. A ten tu zagląda mi i ciągle mi moczy nosem obiektyw. Już jest ona zupka. Przyszedł głód po zabawie. Oczywiście, oczywiście głód przyszedł po zabawie i już jest piesek. Niam, niam, niam.
Oj, zaczynam jakiś temat, potem wątek gubię, to lepiej już nie zaczynam, tylko filmuję. O, dosyć tego gadania. Teraz się skupię na pieseczkach. A ładny jesteś. A ty? Ładny. No w niebie jesteśmy. Takie ładne pieski jak aniołki w niebie. Zawsze mam ładne. Od 20 lat. Od 12 lat w takim jednym stowarzyszeniu, które jest bardzo niewdzięczne, wrogo nastawione do członków i hodowców. Władza. Co władza może? Wszystko! My tu władza, nam trzeba się kłaniać i w pierścień całować. Bo ty, hodowca, masz staż 20 lat w hodowaniu, w rozrodzie, w wychowaniu, w karmieniu, leczeniu, szczepieniach, odrobaczeniach, ale ty jesteś nikim. 20 lat w hodowli Yorkshire Terrierów. Ile bym studiów skończyła? 4 razy medycynę. 4 razy politechnikę. 5 razy 4? 20. 5 razy bym skończyła studia w toku czteroletnim. A ja nadal jestem hodowca amator. Pożal ty się, Boże, jaka ja jestem sierota, jaka jestem <laughs> ograniczona, traktowana przez stowarzyszenie jako hodowca amator. Praktyka dała mi bardzo dużą wiedzę, doświadczenie, praktyka, a mimo to jestem hodowca amator. Czyli ważniejsze to, co w książce i na papierze, czyli zdawać testy, egzaminy, wtedy masz tytuł, magister, inżynier, licencjat. Ale jak masz praktykę w danej branży, i to taką praktykę na fest, na 4 fajerki, tak? Czyli kuchnia zapalona, 4 palniki, jeszcze piekarnik.
To jesteś nikim, jesteś tylko amatorem, nie masz nic do gadania. I my tu w stowarzyszeniu jesteśmy władza, nam trzeba się kłaniać, my z tobą możemy zrobić wszystko. Możemy cię zawiesić, możemy cię wykluczyć, możemy ci zniszczyć dobre imię, opinię, możemy to rozesłać na cały kraj i opublikować. I informować każdego na telefon i na maila. Tak, tak. Pan Jan Nowak i pan Jan Kowalski i pani Anna Nowak i pani Anna Kowalska. To są hodowcy spod ciemnej gwiazdy. To nie są nasi ludzie. Mimo że mają najlepsze psy, doskonałe, bez wad genetycznych, a jeżeli to takie wady w zakresie rasy, typowe, powszechne. Nigdy nie sprzedał taki hodowca chorego psa nikomu, nigdy w życiu, nawet ani razu, nawet jednego wyjątku, żeby sprzedać psa, szczeniaka chorego, wymagającego leczenia, absolutnie nigdy. Mogę kląć się tu na wszystkie świętości, na całą rodzinę, na własne życie, zdrowie, na wszystko, co jest na świecie. Nigdy nie sprzedałam chorego psa. Nigdy. Uważam, że chory pies to obowiązek hodowcy najpierw go wyleczyć. Wyleczyć go, potem się zastanowić, czy go sprzedać, czy nie sprzedać, czy go sprzedać, ewentualnie nie sprzedać, czyli dać do adopcji za złotówkę lub za 0 złotych tylko na umowę i to w ręce ludzi odpowiedzialnych, świadomych wady, choroby, z którą się szczeniak urodził. Ale może to być cena obniżona, jeżeli wada nie jest aż taka straszna. Wada jak to wada, dajmy na to, jest takich wad bez liku. Każda rasa psów rasowych, każda rasa ma swoje typowe wady, najczęściej występujące.
Yorkshire Terrier jest to rasa istniejąca na kuli ziemskiej, czyli na ziemi, od 170 lat. 170 lat ma rasa Yorkshire Terrier, a mimo to występują co roku te same wady. 170 lat istnieją te same wady. Przepuklina pachwinowa, pępkowa, zgryz, przodozgryz, tyłozgryz, cęgi, wady zgryzu. Za mała ilość zębów, czyli brak kompletu uzębienia. Niezrośnięte ciemiączko, złamany ogon, zwichnięty ogon albo zgrubienia, guzy na ogonie. Może być krzywy kręgosłup, czyli siodło, pałąk, przebudowa zadu. To są trzy różne wady. Kto chce, to niech się uczy, to się dowie, na czym polega siodło, na czym polega siodło, na czym polega pałąk, na czym polega przebudowa zadu. Do tego spłycona klatka piersiowa albo całkowicie spłaszczona, to jest też wada. Wada wrodzona genetyczna albo wada nabyta, bo szczenię od urodzenia cały czas leżało na klatce piersiowej, na brzuchu. Do tego dochodzi wada brak kątowanych łapek, czyli łapki nie są kątowane jak należy, tylko strome łapki, czyli proste jak patyki, szczudła. Do tego dochodzi zbyt krótka szyja, czyli głowa osadzona na karku, taki bulldog. Do tego dochodzi co? Nieprawidłowy kształt czaszki, osadzenie i noszenie uszu, osadzenie i noszenie ogona. A takie urodowe wady, jak zbyt długi pysk, czyli kufa za długa, jak u jamnika, na 3 palce, na 4 palce. Takie jorki też są. Moje joreczki mają pyszczek na 2 palce. Niektóre na 1,5 palca, a niektóre na 1 palec. Są, zdarzają się na centymetr, noseczek centymetrowy. Uszy? Uszy są w fazie powstawania, tak jak u tego kolesia. Ogolone ucho, prawe już ładnie prawie stoi, a lewe jeszcze mu brakuje. No ale ten koleś urósł. Ten koleś rósł w górę, tak? Czyli u niego szkielet. Wszystko poszło w szkielet.
We wzrost, bo to jest koleś taki wyższy, nie jest taki mały pimpek, nie jest to taki mały, mała pokraka, tylko jest smukły, większy trochę i jego rozwój się odbywał najpierw szkielet, wzrost i wszystko, a uszy teraz będą wstawały na końcu. Będzie miał uszy proporcjonalne do całego ciała. Tu jeszcze jest szczeniak. On jeszcze się rozwija, u niego wszystko, on jest jeszcze luźny, luźny w lędźwiach, w ścięgnach, w stawach wszystkich. Jakie jeszcze wady występują? Brak przedpiersia, brak pigmentu na trufla, brak pigmentu trufli, brak pigmentu włosów, oka, pazurów. No a wady wewnętrzne, te to dopiero są ważne i poważne. Ale jeszcze co do urody i w ogóle co do rasy i wady genetycznej czy wrodzonej, to jest wady genetyczne typu zbyt rzadkie, słabe włosy, tak? Włosy tak rzadkie, że jorki są prawie łyse, albo nie rosną im włosy na nosie, na uszach, na ogonie. Też są takie jorki. Nie rosną włosy. I co? Jak rosną, to takie trzy piórka na krzyż. Tak. Jakie są jeszcze wady? Za małe oczy albo wyłupiaste oczy. Oczy wyłupiaste jak u chihuahy, jak u buldoga, albo zbyt małe oczy, szparki cieniutkie, wąziutkie. Jakie jeszcze wady są urodowe czy inne? W kolorystyce. Ale ludziom się wszystko podoba, bo do mnie dzwonią klienci, którzy chcą jasnego yorka, czyli całego srebrnego, albo srebro ze złotem, czy stal ze złotem, czy grafit ze złotem, ale są też, co chcą czarno-złotego, albo czarno-białego, albo czarno-rudego, czarny podpalany. Tak. No więc co się komu podoba, co kto lubi, kto co preferuje. No i to nie ma dyskusji, jeżeli chodzi o urodę, bo jednemu się podoba... Au!
Jednemu się <laughs> podoba blondynka, drugiemu brunetka. Jednemu się podoba szatyn albo rudy. Rudy, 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 rudy ryc. Jaka piękna sztuka. Rudy, rudy, rudy ryc. A ja rydza szukam. Rudy, rudy, rudy ryc. Lepszy niż maślaczek. Rudy, rudy, rudy ryc. Mam na rydza smaczek. Ju, ciu, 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 ru, ciu, ciu, ru, ciu, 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 ru. Ciu, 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 ru, ciu, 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 ru. Ale to jest zawzięta bestia. Kto chce tą bestię kupić, bo ja zwariuję tu z nim. On mnie tu rozszarpie i nie zostanie ze mnie już nic. Zostanie to tylko trochę tych szmat rozszarpanych. A mięsko będzie zjedzone. Kości białe zostaną ze mnie. Kości. Kości zostaną. Kości. Kim ty jesteś, małpo jedna? Ty małpo jedna. Zaraz zobaczymy, kim ty jesteś. Wezmę cię i zobaczę płeć. Sprawdzamy płeć. Sprawdzamy płeć. Chłopak. Chłopak zadzior taki zawziętas jak nie wiem co. Taki zawzięty. To jest chłopak. To jest chłopak. Ten chłopak. Ten chłopak, który mnie tak gryzie cały czas. Szarpie mnie za nogę, za palec. I znowu będzie ty, babo wstrętna, co tak tego psa szarpiesz? O, ten pies jest taki szarpany, taki zmaltretowany. Tak, pani go szarpie, maltretuje i co? I upokarza. Tak jak mnie upokarzają, nie? No to na razie kończę ten filmik, bo już się skończyło nagranie.